No dobra, siema, lecimy z następnym odcinkiem. Póki jeszcze jest w miarę widno.
To się już więcej nie powtórzy.
Z Melvinem później pogadamy. Lester, czekaj.
Jak mogę skłonić twojego mistrza do rozmowy ze mną?
Musisz wiedzieć, co chciałby usłyszeć.
A co chciałby usłyszeć?
Kiedy następnym razem będziemy blisko niego, zwrócisz się do mnie i porozmawiamy chwilę. Baal Namib martwi się, gdyż wielu nowicjuszy oprócz modlitwy do śniącego czci jeszcze starych bogów. Powiesz mi, że wyrzekłeś się innych bóstw i od tej pory zamierzasz wznosić modły wyłącznie do śniącego. Wtedy ja zapytam, dlaczego podjąłeś taką decyzję, a ty odpowiesz, że przeżyłeś wizję, w której śniący wzywał cię do siebie. To go powinno zainteresować. Myślisz, że dasz sobie radę?
Oczywiście.
Niech śniący...
Zaraz to to był? A, strażnik świątyni. A myślę, że ten ziomalek co uczy nas z tego. Oho. S M S? Czy jak zwykle fałszywy alarm?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Zapewne masz rację.
Tam znajd... Nad nami znajduje się plac treningowy świątynnych strażników. Zaczekam na ciebie na dole.
Pokaż mi, jak dojść.
Dobra. To on już niech sobie wraca. Dobra, my pójdziemy do Baal Tondrala. O ile on jeszcze jest. Dobra, jest ziomal.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów. Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami. Ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa.
Hmm. Te.
Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos? Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy!
Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno. Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Ta, na pewno.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
W jaki sposób mogę udowodnić <clears throat> swoją lojalność?
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Na początek rozejrzyj się w starym obozie. Wielu z tamtejszych ludzi ma już dość terroru i kłamstw. Potrzebują tylko odrobiny wsparcia. W nowym obozie raczej wiele nie zwojujesz. Mieszkają tam sami barbarzyńcy.
Dlaczego tak desperacko szukacie nowych członków?
Śniący przemówił do naszego mistrza, oznajmiając, że ma dla nas niezwykle ważną wiadomość.
Góry już noc, czyli znowu nic nie będzie widać.
Ale nie zebrał jeszcze wszystkich sił, dlatego potrzebuje naszej siły, by nawiązać ostateczny kontakt. Dlatego przygotowujemy się do wielkiego przyzwania. Im więcej ludzi weźmie w nim udział, tym większe będą szanse powodzenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, idź na świątynny dziedziniec. Tylko nie przeszkadzaj naszemu mistrzowi w medytacji.
No dobra, to ja zaraz do was wracam, tylko zobaczę, czy coś widać na filmiku.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam.
No dobra, teoretycznie coś tam widać. Więc możemy lecieć, ale zapalę ten pochodnie. No i dobra, teraz przydałoby się tak, polecieć do Cor Kaloma. Ale to za chwilę. Najpierw polecimy do Dariona. Darion, Darion, gdzieś ty jest? Tu jest Darion. Hmm.
Zawsze to samo. Ludzie zawsze gadają.
W dzi- Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Nigdy się nie nauczą.
Mhm. Dobra, tymczasowo zgaszę.
Się nie nauczą.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
Musisz uważać na to, co mówisz. Mam już dość tej paplaniny.
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba. Odkąd strażnicy świątyni rozpoczęli przygotowania do walki, pracujemy dniem i nocą.
Jeśli myślisz, że...
Nie mam wiele czasu na pogawędki, więc nie zawracaj mi głowy, jeśli nie chcesz niczego kupić.
Masz rację, ludzie zawsze gadają.
Chciałbym coś kupić.
To świetnie.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Oto broń, którą mam aktualnie na składzie.
Może.
Jak masz coś ponad pięćdziesiąt obrażeń, to chętnie kupię.
Jeśli myślisz, że...
Mhm.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Eee. Same śmieci.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ale za to ma dwieście bryłek rudy.
W dzisiejszych czasach w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Fajka, to zostawię. To na sprzedaż.
Mam już dość tej paplaniny.
Sztućce, talerzyk,
Może.
puchar. No jeszcze coś za czterdzieści. By się przydało.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra, standardowo. Znowu o pięć do tyłu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, zapisik. Zaraz sobie zrobię i pójdę do Fortuno. Pogadamy z cwaniaczkiem. I dostaniemy trzy ziółka.
Tak długo.
Chła, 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 chła.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Chodź bliżej. Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar. Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić. Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie. Chętnie je od ciebie odkupię.
Chcę coś kupić.
Czego szukasz? A może chcesz coś sprzedać?
Tak, a co ty masz? <clears throat> Bardzo mocny joint. Tak. Dobra, to na razie zrobię to tak, że sprzedam to. Ostrza, no w sumie ostrzy z tego co kojarzę to nie potrzebowałem do żadnego questa. Ale zostawię, tak na wszelki wypadek. Gorzki chleb niepotrzebny.
Ryż zostawię. To sprzedam, to zostawiam. O. No ale to jest trochę za drogie. No dobra, zasadniczo to też. Taki miecz. No i gitarcia. W sumie co? Las ja potrzebuję. Dobra, będę stratny tym razem o dziesięć. <clears throat> No dobra, to wrzód niech sobie tutaj poczeka.
Zaczekaj tutaj.
Pamiętaj, wrzód, ty masz tutaj stać. I się nie ruszać, dopóki nie wrócę. Tak, tak, rozumiesz? Kapiści? Dobra, wijamy.
Zdecydowanie.
Kurde.
Możesz...
Ja!
Jak mogę zdobyć recepturę Kaloma?
Nie możesz. Wszystkie receptury przechowywane są w, w zamkniętej skrzyni.
Cześć, jestem tu nowy.
Ja, ja jestem Kane, uczeń Cor Kaloma. Zapewne już o nim słyszałeś, co?
Tak.
Zatem wiesz już, że to jest najważniejszy człowiek w, w tym obozie. Zaraz pojaśnię oświeconym Y'Berionie.
Hmm.
A ty czym się zajmujesz?
Pomagam mojemu mistrzowi w pracach nad jego magicznymi wy wywarami. Głównie ze ziela bagiennego i wydzieliny pełzaczy.
Dobra.
Swoją drogą mój mistrz pilnie potrzebuje tej wydzieliny.
Gdzie mogę zdobyć tę wydzielinę pełzaczy?
Stara kopalnia aż roi się od pełzaczy, ale trzeba umieć pozyskać ich wydzielinę.
Pe pełzacze.
I jeśli poważnie myślisz o walce z pełzaczami, porozmawiaj z którymś ze strażników trudniących się polowaniem na nie, na przykład z Gornadrakiem. On każdego dnia wyrusza z naszego obozu do starej kopalni. O świcie znajdziesz go w pobliżu laboratorium.
Mhm.
Co możesz mi jeszcze powiedzieć o swoim mistrzu?
Jest inny niż pozostali guru. Każdy może się do niego odezwać, ale nikomu nie wolno marnować jego cennego czasu.
Mhm.
Cor Kalom.
Czego chcesz?
Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Moje badania dotyczą spraw, o których nie masz najmniejszego pojęcia, chłopcze.
Załatwiało się inaczej.
Więc przestań zawracać mi głowę.
Mhm. Ups. A nie, albo?
Nie powinieneś wierzyć.
Możesz mnie nauczyć warzenia mikstur?
Uczę tylko członków bractwa.
Pewnie masz rację. Mam już dość tej paplaniny.
Mhm.
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
Że będą kłopoty.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
Dajmy lepiej.
Chciałbym przyłączyć się do bractwa. Podobno jesteś zwierzchnikiem nowicjuszy i to ty decydujesz, kto zostanie przyjęty.
Nie mam teraz czasu. Moje eksperymenty są zbyt ważne, bym mógł zawracać sobie głowę nowo przybyłymi.
Jeśli myślisz, że...
Zdam się na osąd balów.
Nie chciałbym.
Jeśli oni uznają, że jesteś gotów, by do nas dołączyć, zgłoś się do mnie ponownie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No dobra, tylko teraz który to był? To chyba była ta skrzynia.
To się chyba nigdy nie...
Hmm. Prawo.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Lewo. Kuźwa. Prawo, prawo. Prawo, prawo, lewo. Lewo. Prawo, prawo, lewo, prawo.
Może. Tylko zachowaj to dla siebie.
No, ja mam dużo wytrychów, więc jest dobrze.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ruszajmy.
Dobra, idziemy teraz jeszcze ograbić Dariona.
Się nie nauczą. Może.
Dobra, to to jest tylko jedna skrzynia.
W tej historii musi być
Ta, to to jest tylko jedna skrzynia. Ale pytanie za milion. Będą mnie chcieli zabić?
tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Lewo. Lewo, prawo. Lewo, prawo. Lewo, prawo.
Niektórzy nigdy.
Lewo? Lewo?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Prawo? Nie. Lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, lewo.
Jeśli myślisz, że...
Hmm.
Nie było zbyt...
Wnętrzności pełzacza. Spoko. No dobra, no to teraz pójdziemy pomóc temu Gorimo...
Tak długo, jak...
Yy, Ghorim? Tak, Gorimowi. Tylko niech ja sobie przypomnę drogę.
Od razu.
Hmm. Dobra, chyba gdzieś tędy się szło. <laughs> Czy ja tędyk?
Może szuka...
Może...
Ja!
A może ty się zamkniesz tymczasowo? No, Wrzód, kurde, nie rób sobie jaj. Dobra, Ghorim, mógłbyś skończyć to rozdrabniać.
Cześć, jak leci?
Ledwie się trzymam na nogach. Pracuję od dwóch dni, bez chwili przerwy. Harlock powinien mnie zmienić już dawno temu. Ten człowiek nigdy się nie zmieni. Pewnie śpi teraz jak zabity w swojej chacie.
Dlaczego nie pójdziesz do niego i nie dasz mu porządnego kopa w tyłek?
Nie mogę stąd odejść, póki Baal Orun wszystkiego pilnuje. Tak czy inaczej, robota musi zostać wykonana. Ale ty mógłbyś tam pójść zamiast mnie. Jego chata jest zaraz pod laboratorium Cor Kaloma, koło Fortuno. Powiedz mu, żeby ruszył tu swój leniwy tyłek.
Spoko. Gdzieś tutaj pamiętam, że był Nyras. To jest nowicjusz.
Hej, ty! Co ty wyprawiasz?
Fajny tekst. Naokoło. Dobra, idziemy. Idziemy tędyk. Dawaj wrzód. Wejdziemy wejściem frontowym. A co się będziemy? Strażnik świątynny.
Chciałbym rozejrzeć się wewnątrz świątyni Śniącego.
To nie do pomyślenia. Niewierny w świątyni?
Mhm. Nowicjusz, nowicjusz. Fuck the system.
Nie mój...
To nie było.
Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Wyrzekłem się starych bogów.
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy. Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Mm. Zostałeś wybrany przez śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę jest dołączyć do nas?
Tak, chcę podążać drogą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego, bo widzę, iż twoja wiara jest szczera.
No i gitarka. Dobra, czyli dwóch, znaczy się jednego bala już mamy ten. Mm, że tak powiem, z, hmm, no nie wiem. Mm, zdobytego. No dobra, ale w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie. No a ja lecę nagrywać Gothica trójkę. Siema.